Nowe wieści W S Kiwiora. Wyciekł plan Polaka. Transfer do giganta o krok. Wyciekł plan. Jakub Kiwior może już za chwilę zamienić Arsenal na F C Porto i stworzyć duet marzeń z Janem Bednarkiem. Ten tydzień e ma być kluczowy. Saga transferowa z Jakubem Kiwiorem w roli głównej wkracza w absolutnie decydującą, finałową fazę. Jak donoszą angielscy i portugalscy dziennikarze, F C Porto jest coraz bardziej optymistycznie nastawione do sfinalizowania transakcji i sprowadzenia do siebie reprezentanta Polski. Co więcej, wyciekł osobisty plan samego zawodnika, który ma jeden, jasno określony cel na resztę okienka. Czy marzenie o stworzeniu historycznego, polskiego muru obronnego w Porto, u boku Jana Bednarka, jest już o krok od realizacji? Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że tak. Zacznijmy od sytuacji Polaka w Arsenalu, bo to ona jest kluczem do zrozumienia całej tej historii. W ostatnich dniach pojawiły się sprzeczne sygnały. Z jednej strony angielski The Standard podawał, że trener Mikel Arteta, mimo wszystko, chciałby zatrzymać Kiwiora w klubie, ceniąc go jako solidnego rezerwowego. Ale czyny hiszpańskiego menedżera zdają się kompletnie zaprzeczać tym słowom. Rzeczywistość jest bowiem dla Polaka brutalna. W zeszłym sezonie był pierwszym zmiennikiem dla żelaznego duetu stoperów William Saliba Gabriel Magalhaes. Ale przed obecnymi rozgrywkami Arsenal sprowadził z Walencji niezwykle utalentowanego Cristiana Mosquerę, co sprawiło, że hierarchia w defensywie uległa zmianie. A ostatecznym, publicznym sygnałem, że pozycja Kiwiora drastycznie osłabła, była jego nieobecność nawet na ławce rezerwowych w hicie pierwszej kolejki Premier League z Manchesterem United. W tak ważnym meczu Polak wylądował na trybunach. W tej sytuacji transfer wydaje się jedynym, rozsądnym rozwiązaniem. I choć Polakiem interesowały się też inne kluby, z A C Milanem na czele, to właśnie F C Porto wykonuje najbardziej konkretne ruchy. Potwierdził to niedawno sam papież transferów, Fabrizio Romano. Z tego, co słyszę, Kiwior wciąż pozostaje głównym celem transferowym F C Porto, jeśli chodzi o wzmocnienie defensywy, ocenił Włoch na kanale Meczyków. Początkowo problemem wydawała się cena. Jak donosiły media, Arsenal oczekiwał za Polaka aż trzydzieści milionów euro, co było dla Portugalczyków ceną zaporową. Wygląda jednak na to, że kanonierzy spuścili z tonu. Mówi się, że władze klubu zeszły z oczekiwaniami o cztery miliony euro, a co najważniejsze, zgodziły się na preferowaną przez Porto formę transakcji wypożyczenie z obowiązkiem wykupu.
I tu dochodzimy do najnowszych, niezwykle optymistycznych wieści, które w niedzielny wieczór przekazał znany angielski dziennikarz Ben Jacobs. Jego słowa rozpalają wyobraźnię. Porto jest optymistycznie nastawione do wypożyczenia obrońcy Arsenalu Jakuba Kiwiora z zobowiązaniem wykupu. Jeszcze nic nie zostało sfinalizowane, ale Porto ma nadzieję na osiągnięcie porozumienia na początku przyszłego tygodnia, podał Jacobs. To oznacza, że właśnie wkroczyliśmy w ten kluczowy tydzień. Znamy też plan samego reprezentanta Polski. Okazuje się, że Kiwior ma jasno sprecyzowany cel, co dodatkowo ułatwia negocjacje z Porto. Jak dodaje Ben Jacobs, Kiwior wolałby odejść z Premier League, jeśli miałby opuścić Arsenal. To fundamentalna informacja. Oznacza to, że Polak nie jest zainteresowany transferem do innego angielskiego klubu, jak choćby Crystal Palace. Chce spróbować swoich sił w nowej lidze, w nowym otoczeniu. A projekt, jaki oferuje mu F C Porto, regularna gra w Lidze Mistrzów i walka o najwyższe cele, wydaje się dla niego idealny. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że jesteśmy na ostatniej prostej. Plan Jakuba Kiwiora jest jasny. Chce opuścić Anglię w poszukiwaniu regularnej gry. Plan F C Porto jest jasny. Chcą Polaka jako lidera swojej nowej defensywy u boku Jana Bednarka. Nawet plan Arsenalu wydaje się jasny. Są gotowi go sprzedać, jeśli cena i warunki będą odpowiednie. Przed nami dni, które mogą na zawsze zmienić krajobraz polskiej defensywy, tworząc w jednym z największych klubów Europy historyczny, biało-czerwony mur obronny. Czy dojdzie do finalizacji? Odpowiedź poznamy lada dzień. A cała Polska czeka z zapartym tchem. Ogień Kiwior naprawdę trafi do F C Porto? Zagra u boku Jana Bednarka w klubie i kadrze, to byłby hit dla polskich kibiców. Myślicie, że Porto to lepszy wybór niż zostanie w Arsenalu? Piszcie w komentarzach. Trzy mecze, trzy czyste konta. Bednarek skałą w obronie giganta. Ale jest jedno ale. Portugalia oszalała na punkcie Jana Bednarka. Kolejny genialny mecz w Porto, ale nie obyło się bez zastrzeżeń. Jan Bednarek w ekspresowym, absolutnie imponującym tempie podbija Portugalię. Reprezentant Polski, zaledwie kilka tygodni po swoim głośnym transferze do F C Porto, stał się niekwestionowanym filarem i prawdziwym szefem defensywy portugalskiego giganta. Po niedzielnym, wygranym aż cztery zero ligowym meczu z Casa Pia, tamtejsze, niezwykle wymagające media znów rozpływają się w zachwytach nad jego grą, spokojem i wpływem na cały zespół. Ale w tej niemal idealnej, pomeczowej Lors, dziennikarze znaleźli jeden, mały szczegół, jedno ale, do którego mieli drobne zastrzeżenia. Co tak bardzo imponuje w grze Polaka w nowym klubie? I co, mimo wszystko, wytknęli mu portugalscy eksperci?
Zacznijmy od faktów, bo te są dla Bednarka i jego nowej drużyny po prostu perfekcyjne. W niedzielę F C Porto odniosło swoje trzecie kolejne ligowe zwycięstwo w tym sezonie, pokonując na Estadio do Dragao rywali z Casa Pia cztery zero. Od pierwszej minuty w sercu obrony Smoków zameldował się oczywiście Jan Bednarek. I po raz kolejny jego obecność była gwarancją spokoju i solidności. Polak miał ogromny udział nie tylko w samym zwycięstwie, ale przede wszystkim w zachowaniu kolejnego, czystego konta. To już trzecie spotkanie w tym sezonie, w którym drużyna z Polakiem w składzie nie straciła ani jednego gola. Po trzech rozegranych kolejkach F C Porto ma na swoim koncie komplet dziewięciu punktów, imponujący bilans bramkowy. Bednarek wszedł do tej drużyny z drzwiami i futryną, stając się od razu liderem formacji, która do tej pory jest murem nie do przejścia. Jego fantastyczna postawa nie umknęła uwadze portugalskich dziennikarzy, którzy po każdym meczu niezwykle wnikliwie analizują grę nowych nabytków. Radio Observador zauważa, że cała drużyna Porto gra w tym sezonie na znacznie wyższej intensywności i jest bardziej konkurencyjna niż w poprzednich rozgrywkach. A zasługę za to przypisują między innymi nowym wzmocnieniom. Te elementy poprawiły się dzięki wzmocnieniom takim jak Bednarek, Gabri Veiga i Wiktor Froholdt, ale także dzięki lepszej grze uznanych zawodników, takich jak Samu i Pepe, czytamy w ich analizie. To niezwykle ważny komplement. Bednarek jest postrzegany nie tylko jako świetny indywidualnie zawodnik, ale jako katalizator, który podniósł jakość gry całej drużyny. Równie wysoko ocenili go dziennikarze popularnego serwisu zero zero. Po niedzielnym meczu Polak otrzymał od nich wysoką notę siedem i jedną dziesiątą. Dla porównania, najlepszy na boisku, strzelec dwóch bramek, Borja Sen, został oceniony na osiem i trzy dziesiąte. To pokazuje, że Bednarek był uznany za jednego z absolutnie najlepszych i najważniejszych aktorów tego widowiska. I w tym całym morzu zachwytów jest jedna, mała szczypta dziegciu. Drobne zastrzeżenia do gry reprezentanta Polski mieli dziennikarze najbardziej prestiżowego, portugalskiego dziennika sportowego, A Bola. Chodzi o jedną, konkretną sytuację z sześćdziesiątej piątej minuty, gdy Polak został ukarany żółtą kartką. Miał jedno z najspokojniejszych popołudni w swojej karierze. Jedynym powodem do narzekań może być żółta kartka, którą dostał w sześćdziesiątej piątej minucie, czytamy w ich pomeczowej ocenie. To w gruncie rzeczy komplement w przebraniu. Fakt, że w całym meczu jedyną rzeczą, do której można było się przyczepić, była żółta kartka, świadczy tylko o tym, jak pewny i bezbłędny był to występ. A Boule przyznała Bednarkowi solidną notę szóste.
Jan Bednarek nie potrzebował więc czasu na aklimatyzację. Wszedł do szatni jednego z największych klubów w Europie i od pierwszego meczu zaczął dyrygować obroną jak stary wyga. Ale prawdziwy test, prawdziwa weryfikacja jego wartości i całej defensywy Porto nadejdzie już w najbliższą sobotę, trzydziestego sierpnia. Tego dnia, w absolutnym hicie Ligi Portugalskiej, F C Porto zmierzy się na wyjeździe z liderem tabeli, Sportingiem Lizbona. To będzie starcie dwóch drużyn z kompletem punktów. To będzie wieczór, w którym nowy szef defensywy Porto będzie musiał udowodnić, że jest gotowy na walkę o Mistrzostwo Portugalii. A cała Polska będzie ten występ obserwować z dumą i zapartym tchem. Ogień Bednarek wyrasta na lidera obrony F C Porto. Portugalczycy są zachwyceni jego formą, choć wypomnieli mu jedną sytuację. Myślicie, że w sobotnim hicie ze Sportingiem też zagra tak dobrze?